Witam bardzo serdecznie, nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam na kolejne dekorady. Mili Państwo, dzisiaj tak jak widzicie jestem otoczona glamour. <laughs> Błyszczy się, świeci się, brokaci się, daje po oczach. Dzisiaj, mili Państwo, takie glamurowate glamour. To znaczy takie glamour, mam nadzieję, w dosłownym słowa znaczeniu, ponieważ na życzenie Państwa, ewidentnie na życzenie Państwa, taka kompozycja taka bardzo mocno błyszcząca i bardzo mocno taka podkręcona, taki glamour, dlatego że Państwo czuli pewien niedosyt w momencie, kiedy próbowałam robić glamour, ale finalnie nie doszłam do takiego efektu, bo w trakcie zmieniła mi się koncepcja. W związku z tym dzisiaj będę starała się wywiązać z tego, żeby rzeczywiście było to glamour. Człowiek od zadań specjalnych, czyli Artur, wkroczył na ten kanał, że tak powiem, z impetem. Jego prace Wam się podobają, co bardzo mnie cieszy, dlatego że można powiedzieć by było, że powiedzmy w tym okresie przedświątecznym jestem zwolniona z minimalizmu, ale no to by można było powiedzieć wyłącznie wtedy, gdyby to był dla mnie powiedzmy jakiś taki dyskomfort wykonywania takich prac. Natomiast ja minimalizm również bardzo lubię. Lubię wykonać pracę, lubię wykonywać prace takie minimalistyczne, ale w moim pojęciu, czyli takie powiedzmy, gdzie ja się ograniczam z ilością produktów lub ja się ograniczam z rodzajami produktów wykorzystanych, natomiast z minimalizmem w wydaniu mojego męża nie ma to totalnie nic wspólnego. To znaczy zawsze ja będę tą osobą, która wkłada więcej tych rzeczy i więcej, i więcej, i więcej. Więc jeżeli jest zapotrzebowanie w sensie Waszych gustów na takie właśnie minimalistyczne stroiki i kompozycje, jakie prezentuje Artur, to ja się bardzo z tego powodu cieszę. Ja tam będę sobie po cichutku robiła swoje. Dzisiaj wokół mnie już wspomniałam, że glamour, natomiast kolorystyka zdecydowanie myślę będzie biało-złota, być może z delikatnym dodateczkiem, takim dodateczkiem dosłownie zieleni, ale to się okaże w trakcie wykonywania. Jako bazę wykorzystuję ceramiczną, podkreślam, ceramiczną osłonkę, dlatego że ceramiczna osłonka to już nie byle co, w sensie to już nie jest osłonka plastikowa na przykład, to jednak jest zupełnie inna jakość. Ta osłonka ceramiczna jest, moi drodzy, ona jest matowa, natomiast tak jak wspomniałam, już zupełnie inna jakość, jeżeli chodzi o produkt i finalny efekt całej kompozycji, bo jednak Pewne elementy, takie choćby nawet jak właśnie rodzaj osłonki, jakby pewne kompozycje obligują do pewnych elementów. W związku z tym, zresztą co ja będę tutaj dużo mówiła, zapraszam Was bardzo serdecznie na film. Jeżeli macie życzenie towarzyszyć mi w całym tym procesie wykonywania, mam nadzieję, że macie. Zapraszam Was symbolicznie do mojego stołu, a finalny efekt zobaczymy na końcu i wtedy na pewno nie omieszkam powiedzieć od siebie jeszcze kilku słów. Zapraszam.
Mili Państwo, teraz zaprezentuję Wam moją dekorację glamour. <laughs> Proszę uprzejmie, obejrzyjcie w kółeczko, za chwilę ją postawię troszkę z boku, żeby tak swobodniej móc się wypowiedzieć. Mili Państwo, tak jak jeżeli obserwowaliście, tak spojrzę, czy jest dobrze ustawiona, bo złapałam się na tym, że wielokrotnie gdzieś tak sobie ustawię ją z boku i później opowiadam Wam o tej dekoracji, którą wykonałam, a nie do końca ona stoi do Was tak właśnie w takiej pozycji, w jakiej powinna być widziana. Ale teraz jest chyba w porządku. Mili Państwo, jeżeli obserwowaliście proces wykonania dzisiejszej dekoracji, to w zasadzie wszystko wiecie. Jeżeli nie obserwowaliście, no to przykro mi bardzo. Natomiast to teraz ewentualnie to, co mam do powiedzenia, jeszcze powiem. I moi drodzy, tak, po pierwsze, nie ukrywam wcale, że jakby dekoracja taka typowa glamour jest dla mnie pewnego rodzaju wyzwaniem, ponieważ na co dzień ja nie wykonuję tego typu dekoracji, ze względu na fakt, że jeżeli się tak bardzo błyszczy, świeci, brokaci i tak dalej, to jest to ok, w porządku wobec osób, które po prostu preferują ten styl. Dlatego też muszę Wam powiedzieć, że uczciwie nie wiem, czy to jest dla Was, dla osób, które na przykład zapytywały o dekorację glamour, na przykład prosiły o wykonanie takiej dekoracji, o zaprezentowanie Wam jakiejś inspiracji. Czy to jest dla Was zadowalający efekt, moi drodzy? Tutaj jakby co się wkradło. Wydaje mi się, że wszystkie użyte elementy są elementami w zasadzie glamour, oprócz kwiatów, których tutaj jest niemało. To są tak zwane postarzane róże. Postarzane dlatego, że z bliska będziecie widzieli, z daleka tak nie widać, ponieważ one końcóweczki mają takie jakby przypalane. Natomiast, moi drodzy, ja uznałam, że gdybym włożyła w tego typu dekoracje takie kwiaty, skądinąd, swoją drogą przepiękne zimowe kwiaty, ale widzicie, już dla mnie tego typu kwiaty są jakby wystarczającym elementem, takim, ten element posiada w sobie przepych poprzez swoją formę, poprzez to właśnie delikatne brokacenie, poprzez przypruszenie śniegiem. On już jest na tyle zdobny, że ja ten element raczej komponuję, ten kwiat komponuję raczej z elementami takimi łagodniejszymi. Natomiast tutaj przy tak dużej ilości tego brokatu, przy tak dużej ilości tego złota, tego świecenia, już dla mnie niekoniecznie, że tak się nieładnie tutaj wyrażę, do przełknięcia, w sensie według mnie już byłoby tego za dużo. Jeżeli Wam się wydaje, że użycie tego typu róży jest tutaj nieodpowiednie, to bardzo proszę piszcie w komentarzach. Słuchajcie, merytoryczna krytyka jest zawsze dobrze widziana. Znaczy nie jest, powiedzmy sobie, mile widziana, super, cieszę się, że mnie krytykują, ale ja przyjmuję merytoryczną krytykę, ponieważ ja się naprawdę w wielu sytuacjach również uczę. Wiele Waszych ewentualnych komentarzy mogą być dla mnie są i są dla mnie wskazówkami dla jakby na przyszłość. Dlatego w przyszłości, jeżeli uznacie, że to nie jest glamour, to ja w przyszłości już będę wiedziała, że oczekujecie jeszcze więcej, jeszcze lepiej, jeszcze mocniej, jeszcze bardziej świecąco, błyszcząco i na bogato. Ta róża dla mnie przełamała to wszystko, więc tak jak właśnie już powiedziałam i tutaj rozwodzić się już więcej nie będę. Dla mnie jest to dekoracja glamour, ale bardzo jestem ciekawa Waszej opinii. Powiem Wam szczerze, że też trudno mi się jest wypowiadać, jeżeli o szczegóły chodzi tej dekoracji, co, jak i dlaczego użyłam, ponieważ totalnie, muszę Wam powiedzieć, szłam jakby po omacku. Szłam po omacku i tutaj teraz może zabrzmi jak taki totalny laik, jak totalny amator, ale po omacku w sensie takim, że no wiecie, jeżeli wykonuje się coś bardzo często, to człowiek też jakby to swoje rzemiosło udoskonala. Jeżeli wykonuje się coś incydentalnie, tak jak na przykład właśnie tego typu dekoracje, to też udoskonala, ale może tak najpierw musi się tego dobrze wyuczyć. Dlatego też tutaj jedynie co w zasadzie mogę powiedzieć, co dlaczego, to to, że wybierałam elementy dekoracyjne w postaci dużej ilości gatunków dodatków. Na zasadzie wszystkie gałązki, tak jak widzicie, białe, mocno brokacone, złote, mocno brokacone, tutaj mamy delikatnie, tutaj mamy inny odcień złota. To jest tak zwana palma Waszyngtona i akurat muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o tą palmę, to jest jeden z niewielu elementów dekoracyjnych, takich właśnie w stylistyce mocno błyszczącej, który naprawdę szczerze mi się spodobał i szczerze tak wizualnie uważam, że jest on świetny do wykonania różnego typu dekoracji. Natomiast i tutaj go z przyjemnością akurat zastosowałam, użyłam, bo do tej pory nie miałam takiej jeszcze możliwości. Jeszcze planuję go użyć przy wykonaniu dekoracji mocno zielonej, z samym elementem takim złotym, ale tylko gdzieniegdzie złoto, to już nie będzie glamour, ale będzie dekoracja zielona, mocno zielona ze złotem. Natomiast, moi drodzy, więc tak, zarówno ta palma Waszyngtona, jak tutaj cykas, gałązki cykasa, zobaczcie. Tutaj również te wszystkie inne takie dodatki, takie imitacje różnego rodzaju roślinności, nawet nie wiem, czy w ogóle tego typu rzeczy przecież nie występują w ogóle w naturze, więc są to totalnie sztuczne twory na potrzeby właśnie świąt Bożego Narodzenia. Używałam ich dobierając kształtem, to znaczy tak, na przykład nie znalazły się tutaj listki okrągłe, jak widzicie, nie znalazły się tutaj w zasadzie wszystkie listki są jakieś takie, wiecie, pociągłe, są wszystkie bardzo, no nie wiem jak to określić, słuchajcie, ten kształt, ale doskonale wiecie, o co chodzi. Wszystkie listki, powiedzmy sobie, korespondują z tą palmą, korespondują z cykasem, wszystkie są o bardzo podobnych kształtach, również te białe, również gałązki zielone. Gałązki zielone wprowadziłam na samym końcu, jakby z pełną odpowiedzialnością tego, co robię. To znaczy ja nie wprowadziłam ich na końcu, dlatego że uwidziało mi się. Gałązki zielone w założeniu miałam zamiar wprowadzić jednak w to glamour, ponieważ no nie wyglądałoby tak do końca to powiedzmy niedopełnione takie byłoby, a jednak jakiś tam świerk, coś zielonego, to jest też akcent zdecydowanie świąteczny i wydaje mi się, że on tutaj nie zabiera, te gałązki zielone nie odbierają jakby tego stylu glamour tej kompozycji. Także no tutaj w zasadzie mam tyle do powiedzenia. Bombki szklane oczywiście, róże imitujące róże żywe. Starałam się dobrać dodatki dobrej jakości. Tutaj mamy gałązki jodełki również imitujące żywe, natomiast reszta w stylu glamour jest to bardzo charakterystyczne. O tyle się mogę powymądrzać, wiedząc to z dekoracji lokali weselnych na przykład. W stylu glamour jest to charakterystyczne, że bardzo często takie rzeczy w naturze w ogóle nie występują, nie są one nawet imitacją naturalnych jakichś tam powiedzmy elementów, tak, naturalnych roślin, naturalnych kwiatów. Są one totalnie komercyjnym produktem wytworzonym na potrzeby właśnie takiego stylu, a nie innego. No to chyba tyle mam do powiedzenia na temat tej kompozycji i mili Państwo, ja po prostu całkowicie się oddaję pod Waszą opinię, pod Waszą, no, czy to krytykę, czy ewentualnie jakąś pochwałę. Całkowicie oddaję się dzisiaj Wam po prostu, dlatego że bardzo jestem ciekawa Waszego zdania na temat tej kompozycji. O ile wykonuję nieraz kompozycję, o której mogę powiedzieć w 100%, to jest kompozycja taka, którą ja chciałam właśnie stworzyć. Taki właśnie chciałam efekt uzyskać. To dzisiaj niestety nie mogę tego powiedzieć, nie w sensie takim, żebym ja się nie czuła spełniona, tylko w sensie takim, że jestem po prostu pełna obaw, czy ta kompozycja może zaspokoić w ogóle Wasze zapotrzebowanie estetyczne na styl glamour u osób, które lubią styl glamour i ewentualnie czy może zyskać akceptację u osób, które niekoniecznie za tym stylem przepadają, ale na przykład taka forma się im w pewnym tam sensie powiedzmy nawet jest do zaakceptowania. I tutaj absolutnie nie mówię tego umniejszając temu stylowi, bo styl glamour jest paradoksalnie dość trudnym stylem, bo widzicie, żeby wykonać coś ekstra, trzeba naprawdę umiejętnie dobrać produkty, trzeba naprawdę umiejętnie je ułożyć, skomponować i tak dalej. Dlatego wiecie, glamour glamourowi nierówny. To jest tak jak w każdym innym stylu, ale myślę, że jest to trudna sztuka, żeby to rzeczywiście się fajnie prezentowało i ja nie wiem, czy ja tej sztuce sprostałam. Kolejna jeszcze sprawa, taka już bardziej techniczna, osłonka ceramiczna, o której wspomniałam na początku. To już jest osłonka, którą znacie, dlatego że już w tego typu osłonkach, nie w tych samych, bo tamte już poszły do dobrych ludzi, ale w tego typu osłonkach już wykonywałam kompozycję. I tak jak w przypadku poprzednich kompozycji, wybaczcie, odłożę tacę, tak jak w przypadku poprzednich kompozycji informowałam, że według mnie ładniej się one prezentują bez tej podstawy, bo po prostu przypominają bardziej zwykły taki wazon. To tutaj w tym przypadku akurat myślę, że ta podstawa jest pożądana wręcz, dlatego że ona zdecydowanie w tej chwili imituje tutaj flower boxa. Także o tyle, że już kiedyś też wspominałam, że flower boxy troszeczkę to w ogóle totalnie zmieniło znaczenie i to się w tej chwili wykonuje po prostu w pudełkach kompozycji i to już jest flower box. W związku z tym myślę, że to dzisiejszą tą kompozycję możemy również nazwać takim flower boxem w stylu glamour. I tak właśnie zatytułowany jest ten film. Mili Państwo, tak jak powiedziałam i tak bardzo proszę Was o uczciwe opinie pod tym filmem. Ja się nie obrażę, nie obrażam się tak łatwo, absolutnie nie jest mnie tak łatwo urazić. Ja naprawdę jestem otwarta na krytykę, tylko taką powiedzmy sobie kulturalną i jedynie o to proszę. Także proszę Was bardzo o komentarze, o opinię na temat tego, czego dzisiaj dokonałam. Jeżeli ktoś miałby ochotę nabyć tą kompozycję, będzie się ona znajdowała na stronach naszego sklepu ParPassion. Mili Państwo, też taka informacja dla Was, dla osób, które jeszcze nie wiedzą, a chciałyby ewentualnie skorzystać. Jeżeli macie życzenie, nasz sklep jesteśmy zmuszeni zamknąć z różnych względów. O tych względach gdzieś tam na pewno powiem. Natomiast na ten moment mamy bardzo dużą wyprzedaż, więc jeżeli macie ochotę skorzystać jeszcze, to zapraszam Was również do naszego sklepu w celu dokonania zakupów wyprzedażowych, jeszcze świątecznych i już nawet wiosennych. Jeżeli macie życzenie, linki do sklepu naszego i do tego stroika w opisie pod filmem. Znajdują się tam również stroiki Artura, inne stroiki moje. No i cóż jeszcze, mili Państwo, tradycyjnie oczywiście, no nie byłabym sobą, gdybym Wam nie życzyła dużo, dużo zdrowia. Moi drodzy, uśmiechu na twarzy życzę Wam mimo wszystko, mimo jakby różnych trudności, a w tej chwili mamy ten okres taki zimowy, więc wiem, że trudności doskwierają wielu osobom i przykro mi jest bardzo z tego powodu, ale chciałabym, żebyście choć na chwileczkę, żebym być może spowodowała choćby tymi filmami, że choć na chwileczkę się uśmiechniecie w ciągu całego dnia. Zdrowia już było, zdrowia już życzyłam, uśmiechu na twarzy już życzyłam, nic ważniejszego, moi drodzy, nie ma. Przesyłam Wam tradycyjnie milion buziaków, no i cóż, do następnego miłego zobaczenia. Pa, pa!